No, dobra, siema. Boksy z Jankiem Norfelem V2. 1v1 było. Build fight był. Teraz trzeba...
O, siema.
No teraz trzeba z modym potrenować, bo mody, widzicie, formy nie ma. Ja oczywiście witam was w kolejnym odcinku, który wleci pod wieczór. Number 2 odcinek.
No
Bo przed chwilą nagrywaliśmy build fight.
i siema widzowie, dajcie mi suba, bo
Young Norfel dokładnie.
jak mi nie dacie suba, to przegram.
Największy youtuber w Polsce. O, dla publiczności, proszę bardzo. Oplutet, czemu by nie? No. <laughs>
Stop nagrywania.
Nie. Nagraliśmy odcinek z build fightu. I gościu, poszliśmy na boksy i gościu mnie męczy, żebym z nim zagrał. Wow. No, drugi raz dziękuję, do widzenia.
Kurde.
Widzicie, Young Norfel jest spocony w build fighcie, ale na boksach to cienki jesteś, Norfel. A czy tak naprawdę to inaczej zawsze wygląda 20 do 10 dla niego, ale dzisiaj coś mu chyba
20 do 1 nawet było.
nie było do jednego. Zostaj 150 w górze, pokrzep.
Tego jakby co widzowie, ja gram lepiej, tylko po prostu on mówi, że ma milion subskrypcji i ja się stresuję, że mnie obejrzy cała Polska. Nawet Kruszwil, wiecie.
<laughs> Taki typ. Gościu. No i widzicie, Young Norfel właśnie tak jest wyjaśniany tu na boksach. W build fighcie też został wyjaśniony, któż to wie, trzeba zobaczyć.
Mamo, Krzysiu cheatuje.
No.
Ja się torturuję, jestem nubem.
No. Dałeś łapkę, Norfel?
Ja dałem nawet suba.
O, to widać szanowany widz. A, bo ty tu. Gościu, nie dostałeś pompę i tak cię zbiłem do zera. Oczywiście przypomnijmy, że PC do pada powinien być, no, każdy wie jaki.
Ja gram na padzie lepiej, oplute.
No to graj. Aha, to nieźle.
Nie mam pada. Nie stać mnie.
Jezu, ale...
Nawet nie próbuj. Nie?
Norfeli, kurde. No, jak widzicie, z nim się można bawić. Nie, panie Bambiku.
Zostałem złodziejem.
Ty, śmiałbym się, <laughs> jakby się nagrywanie nie włączyło.
O tak, wyłączę! Wbiję ci na chatę i ci usunę filmik. Ile?
Dziękuję.
Usuń to.
<laughs>
Przestań nagrywać.
Nie, nie, nie.
A wiecie widzowie, ja daję fory, żebyście mieli co oglądać, bo jak Krzysiu ginie, to tak trochę nudno, nie?
Oficjalnie. <laughs> Tak.
Widzicie, jaki jestem dobry?
Tak. Dzięki, bo sobie drzwi zedytowałem. No Jezus.
Co to za nielegalne jedzenie rybek?
Dziękuję.
Wyłącz nagrywanie.
Proszę. A po to byś chciał wygrać, tak?
Wyłącz to,
<laughs>
chuj mnie to obchodzi, że będziesz musiał to pikać. Pikać to sobie bombę w domu.
A, dobra, ty jesteś tu już. A, dobra, to nieźle. Zostaw, mam 14 HP, please, zostaw. Dobra, zjadam sobie rybka.
No co?
I tak jestem na kill off.
Na jakiego killa, debil?
Na kill off. Bo miałem 64 HP i no.
To nieźle na kilo w gościu.
No bo wcześniej miałem 14, tylko się rybą uleczyłem.
Łyba?
Łyba. Łyba, łyba. Łyka, łyka jak pelikan.
Krzysia małego.
Nie mogę. Dobra, rip, jestem na kill off, gościu. Zostaw.
No nie! Jest!
A już kill off wyciągałem.
1 HP! 1 HP.
Bo chciałem cię znowu kill offem. Wiesz, jakie to by było znowu oplutet?
On ma cheaty. Jakby co on to usunie, bo on wie, że mnie, bo on mnie lubi i on to usunie, nie wrzuci tego, tylko wrzuci moment, w którym
Przekonasz się o live'ie. Bo ludzie... Bo to będzie na live'iku.
Nie!
<laughs>
Usuń to!
Nie, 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 nie. To jest zbyt dobry materiał. Ludzie, łapka w górę i subik się należy. No ale dobra, żeby nie było, że coś od życia też musisz dostać. Możecie wbić na kanał Young Norfel.
I dajcie mi subka, bo
Dajcie mu subika, leci chłopak po stówkę subików.
Ha, nie zabiłeś mnie!
Aha, opuścił ten świat. No, czyli Norfel, nie wbijajcie tak na jego kanał, Norfel jest słaby, widzicie, poddał się, robię ci dramę, nie no, żartuję. No i krótki odcinek, to było na tyle. Norfel to, widzicie jak grał, da się go jechać jednym palcem.
Jeszcze raz, jeszcze raz nagrywamy.
Nie, nic jeszcze raz nie nagrywam. Ja nie będę oszukiwał widzów. Masz. Elo, trzymajcie się ludzie.